Chociaż przez większość czasu wydają się nieobecne, to demony w świecie Black Clover istnieją od bardzo dawna, a praktycznie każde pojawienie się tych istot w ludzkim świecie zwiastuje nadejściem chaosu, ponieważ natura istot z podziemnego świata jest niezwykle nikczemna, a znęcanie się zarówno nad ludźmi oraz słabszymi diabłami to ich sposób na zabicie nudy i jedyna rozrywka. Zaś jako istoty z zaświatów pragną doprowadzić do otwarcia wszystkich bram podziemi, co pozwoli diabłom na używanie nie tylko coraz większej mocy, ale też z każdą otwartą bramą wzrośnie wpływ coraz silniejszych diabłów, które będą mogły się wydostać. W tym również Lucifero, który zamieszkuje najgłębszą, a zatem siódmą warstwę świata diabłów, tym samym czyniąc go jednym z największych, jeśli nie największym zagrożeniem, którego obawia się ludzkość. Natomiast w tym miejscu przestrzegam was już tylko przed spoilerami z dalszych tomów mangi, a także zapraszam na mój serwer Discord, do którego link znajdziecie w opisie. W każdym razie wracając, Lucifero to w rzeczywistości jeden z trzech władców podziemia, znany także jako Król Diabłów. W rzeczywistości to właśnie jego wyswobodzenia obawiano się najbardziej, wierząc, że będzie to równoznaczne z końcem świata żywych. Tym bardziej, że podczas poprzedniego otwarcia się kanału i drogi między światami doprowadziło to ludzkość na skraj wyginięcia, redukując populację zaledwie do 10%, które zdołało przetrwać to przerażające wydarzenie. To, co czyniło z Lucifero wyjątkowo przerażającego, był fakt, że był w stanie przejąć kontrolę nad demonami niższej rangi, nawet gdy bramy pozostawały nienaruszone, bez względu na miejsce ich pobytu, co potwierdził po tym, jak zaczął kontrolować ciało demona Liebe. A widząc, że pozbawiony magii demon mógł przedostać się do świata ludzi bez zawierania kontraktu, król diabłów był bardziej zdeterminowany, licząc, że znalazł lepszy sposób, żeby pojawić się w świecie ludzi, jednak przez to, że matka Asty w trosce o Liebe zapieczętowała go w pięciolistnym grymuarze, Lucifero nie mógł przejąć nad nim kontroli. O mocy Lucifero w znacznym stopniu świadczą też ludzie, z którymi zawarł kontrakt, zapewniając im demoniczne moce i to nawet jeśli siła swoistego naczynia to tylko część prawdziwej potęgi króla podziemia. W końcu Dante, wykorzystując główny atrybut Lucifero, jakim jest grawitacja, mając do dyspozycji 80% mocy demona, był w stanie wymazać część góry oraz ściskać wielkimi skałami. Zaś poza mocą grawitacji za swoją króla diabłów, także jego inne atrybuty zostały wzmocnione, w tym również jego regeneracja, przez co był w stanie przetrwać nawet dekapitację i momentalnie zregenerować się nawet gdy połowa jego ciała została zniszczona. Natomiast gdy pierwsza brama między światem żywych a ludzi została otwarta, Dante był w stanie wykorzystać 100% mocy Lucifero w znaczeniu pełnego potencjału swojego ciała. Pewien czas po tym, jak jego limity zostały zdjęte, mierzy się on z Magną, a siła magiczna Dantego zostaje przyrównana jako 1000 do 2, względem należącego do drużyny Czarnych Byków, przed tym jak Magna za pomocą złożonej runy połączył ich magię ze sobą, zrównując ten poziom i wykorzystując arogancję Dantego, zdołał wyczerpać go z magii i ostatecznie zerwać także jego połączenie z Lucifero. Wreszcie po otwarciu drugiej bramy łączącej świat demonów z tym zamieszkiwanym przez ludzi, Lucifero udowadnia, że jako król diabłów jest w stanie przejąć kontrolę nad niezliczonymi demonami, które w jego rękach są narzędziem, z którym może zrobić, co tylko zechce. Tak też jako istota górująca nad innymi diabłami, łączy on ich ciała ze sobą, tworząc w ten sposób odpowiednie naczynie dla jego przytłaczającej mocy, pozwalając mu się wreszcie zmanifestować, chociaż wciąż nie w pełni jego prawdziwych możliwości. Mimo to już na tym etapie jego nowe ciało znacznie zwiększało grawitację w okolicy i bez większych trudności było w stanie zmiażdżyć ramiona przekształconej siedziby Czarnych Byków i nawet mimo, że moc Lucifero była cały czas absorbowana, to nie wywierało to na nim najmniejszego wrażenia, ponieważ jego magia wzrastała znacznie szybciej niż Henry był w stanie ją pochłaniać. Przez to wielu doświadczonych magicznych rycerzy nie było w stanie się nawet podnieść, a rosnąca grawitacja nieustannie kruszyła mobilną bazę Czarnych Byków. W swojej niepełnej formie Lucifero wykazał też dużą skłonność regeneracji, ponieważ zarówno wielokrotne ataki magiczne czy obrażenia spowodowane zmasowanym ostrzałem z bazy Czarnych Byków mógł bardzo szybko wyleczyć, a nawet gdy jego naczynie zostało w połowie przecięte przez Astę podczas wielokrotnych ataków i kolejno zaatakowane przez strzałę Juno, spowalniając manifestację demona, to po tym wszystkim zwyczajnie łączy pozostałe fragmenty naczynia i pojawia się w swojej połowicznej formie. Wówczas wskazuje palcem w dół i nakazuje wszystkim obecnym się pokłonić, co jest wystarczające, by ciała magicznych rycerzy upadły, uszkadzając przy tym podłoże, a okoliczne budynki zostały w znacznej części zmiażdżone. A gdy chwilę później staje naprzeciw Aście, który przerwał jego manifestację, po krótkiej chwili okoliczny górzysty teren zostaje po prostu ściśnięty i rozbity przez grawitację Króla Diabłów. Zaś Asta określa jego magię jako astronomiczną. Wreszcie, gdy przybywa wsparcie, Lucifero walczy z wieloma kapitanami magicznych rycerzy jednocześnie i podczas potyczki był w stanie nawet zanegować potężne czary czy zakrzywić ataki. Ostatecznie walcząc jednocześnie bez trudu z 7 kapitanami, którzy w dobrej koordynacji i najlepszej formie używali magii, żeby się wzmocnić, czy żeby oprzeć się grawitacji Króla Diabłów. A ponieważ później praktycznie bez odpoczynku kontynuował starcie m.in. z Astą, Yamim czy Juno, pokazuje to wielką wytrzymałość Króla Diabłów, ale też jego niebotyczne pokłady mocy magicznej, której mógł użyć nawet do zniekształcania przestrzeni wokół, a jej ilość nawet w jego połowicznej formie została określona jako najwyższa w porównaniu do reszty diabłów. Nieco trudniej ocenić siłę fizyczną Lucifero, ponieważ ta jest ściśle powiązana z mocą magiczną, chociaż jeden z najwyższych diabłów podczas walki władcy zaświatów z Astą mówi, że Lucifero poza magią posiada niesamowitą siłę fizyczną, przyrównując chłopca do mrówki, a władcę diabłów do słonia. W końcu najsilniejszy demon mógł zatrzymać miecz Asty po prostu go chwytając jedną ręką, A uderzając silnych przeciwników był w stanie odrzucić ich na wiele metrów oraz oszołomić, a także podczas starcia wielokrotnie swoimi ciosami gruchotał kości przeciwnikom. Jako diabeł najwyższej rangi, pan podziemi posiada też niebywałą odporność, ponieważ przez większość starcia w jego niepełnej formie potężne ataki mogły zostawić na nim tylko niewielkie rany i to nawet po atakach Jamiego, którego zdolność pozwalała ciąć praktycznie wszystko. Ostatecznie czyni to z Lucifero praktycznie niepowstrzymanego diabła, zdolnego niszczyć całe państwa, a gdyby zdołał się w pełni zmanifestować, najpewniej nikt z ludzkości by się nie ostał, czyniąc z niego zagrożenie dla całego kontynentu albo nawet i świata, którego jedynym błędem była otwarta walka w połowie swoich sił, ponieważ biorąc pod uwagę jego pełną moc, dzięki której uznano go za najsilniejszego diabła, uważam, że nikt nie zdołałby pokonać Lucifero, gdyby ten był w pełni mocy i podejrzewam, że nawet magia czasu nie okazałaby się wówczas wystarczająca. I to na dzisiaj już wszystko. Tak więc do następnego odcinka, drodzy widzowie, sayonara.
嫌いになっちゃうんだから。
なんだそれ。